Witam, tu jeszcze raz ja. Znaczy jeszcze raz, dla was będzie pierwszy, ale podchodzę już któryś raz, żeby zacząć to nagranie. Dobra, lecimy z tym koksem, robimy te questy. Dobra, gdzie mamy iść? Tam mamy iść, dobra. Trzeba zdać. Tam pójdziemy za moment. A tam później, dobra. Lecimy zdać tego questa i polecimy robić następne. Level mamy 14. Dobijemy 15 i spróbuję jeszcze na tym nagraniu zrobić instancję. Zobaczymy, czy to się uda, czy nie. Dobra. Quest mamy zdany. O, co nam dajesz ciekawego? O, pasek się weźmie. Dobra, klikaj na to. Dobra, jest pasek. Trzeba go sobie założyć. Dobra. Ten, dobra. Pasek założony. I lecimy z tym questem. Musimy iść do głównej bazy Westfall. Zaraz tam będziemy. No, już wtedy sobie wejdziemy główną bramą. Wypada. No, dalej, dalej, dalej. O, idziemy, idziemy, idziemy. Jak tam z siankiem stoję? 41 srebra. O, dobrze mi jest. Ale zaraz się poprawi. Dobra, tu sobie gryfy jeszcze uaktywnimy. Dobra, gryfy są. Idziemy po questy. Dawać questy, dawać questy. Kurwa, co jest z tą myszką dzisiaj? Ja pierdolę. Ale schizy dostaję. Dobra, dobra. O, kolejne questy, fajnie. Tak jest najwygodniej. Od razu dostać z 5-6 questów, idzie wykonać i potem przyjść zdać. No nie lubię latać z jednym questem w tej i we w te. Dobra, idziemy pozabijać tych typków.
Jeden rozwalony. O, jeszcze żyje, dobra, padł. Kolejny. No, wracaj tu. No co za gamon, jeszcze ucieka. Dobra, jest trzech. Mhm. Kolejny. Dobra, lej go, lej go! No dalej. Dobra. Powalony. Następny. Jest, poległ. O. Aha, dobra. To były te dokumenty o tym ataku gnoli, dobra. To dokładnie rozkazy. Ale jeszcze trzeba trochę pocisnąć ich szeregi. Widzę pusto dzisiaj. O, jednak nie. A to jest hordziak, dobra. Lepiej by było, gdyby nas nie dorywał. Poszedł sobie chyba. Dobra, rozwalony, jeszcze jeden. Na szybko. Dobra, cyk. Padł. O, dobra, to jeszcze tego, bo cię rzucił na nas. Ale ciśnij, ciśnij go. Kuźwa, co oni tak do mnie przylatują? Dobra, dalej. Dobra, czemu bufka nie mam załączonego? Jak to się stało? Wstyd dosłownie na nagraniu. Dobra. <laughs> Głupio wyszło, ale... Ale dobra, nawet nie spojrzałem na pasek życia. Ja się nie spodziewałem, że to tak szybko mnie powalą. Dobra, idziemy nakarmić tą wiarę, co tu stoi. Sobie już ich miniemy, że tak powiem.
Dobra, masz. Smacznego. Macie. Dobra, ty nie dostaniesz. Idziemy dalej. Smacznego. Kolejni. Dobra, ty nie dostaniesz. Ja tam zmierzam do głównego wejścia, bo tam ich stoi od groma. Powinienem od razu zdać. Tam się rzuci do kotła od razu 6. Dobra, jeść. To wszyscy będą jedli, więc... O, cyk. O, jak się rzucili. Pospolite ruszenie. Kolejni. Z tej strony jeszcze ktoś został. Dobra. To powinno trzech się rzucić. Jest. Dobra. To mamy, to mamy. To się zrobi później. Tu w ogóle mamy iść do Redridge Mountain. Dobra. No wygodnie bardzo, że do Redridge Mountain. To i tak tam pójdziemy. Dobra, teraz idziemy zdać te questy, co żeśmy przed chwilą wykonali. Jeśli ktoś będzie chciał wiedzieć, z jakich modów korzystam, to proszę się pytać na... Proszę pisać w komentarzach, a ja w jednym z odcinków napiszę to w opisie. I każde inne pytanie proszę w opisie, w komentarzach pytać, a ja na pewno będę odpisywał na to. Dobra. Pozdawane. Trzeba się przebrać. To jest lepsze. To jest lepsze. Dobra, to jest słabsze. Wszystko mamy pozakładane. I teraz musimy iść gdzie? A tu mamy jeszcze jakiegoś questa do wzięcia, czy mi się... O, jest quest. Dobra, to się weźmie tego od razu. Dobra, to tam też się od razu skoczy. Ale to po kolei. Jak będziemy wykonywać tego, to później się tamtego zrobi.
A można sobie jeszcze od razu tutaj teleport uaktywnić. Się potem tepniemy tutaj, żeby nie łazić tyle. Się pytam, czemu mi FPS-y spadają? Jest z tym netem do jasnej ciasnej. 25 FPS-ów mam w tej chwili. A to chyba się nie tepniemy. Widać, Hordziak jak tu był, to zabił tą babkę właśnie od teleportu. A to nieładnie. Dobra, lecimy zabijać te Mystic Slainy wszystkie. Mystic i nie Mystic. I tak wtedy zostaną. A trochę mnie to wkurza, że to przycina grę, ale jeszcze tragedii nie ma. Oj, jak już dynki jakieś, dobra. Jeszcze kawałek mamy. Wybaczcie za ten katar i że gadam przez nos, ale coś mnie znowu bierze. Mam nadzieję, że mi szybko przejdzie. Tamtego nie chcemy. O, tego chcemy. Dobra, jeden powalony. Teraz się weźmiemy za tego. Wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu. Nie uciekamy. No, bigo, bigo, bigo. Będziemy mieli trzech rozwalonych. Dobra, mamy trzech. Szukamy następnego. O, tam widzę, jakiś stoi. No i tam idzie do niego też jeden. O, jedziemy. A tam widzę już Mystika jednego. Się jeszcze rozwali tego, będziemy mieli w pięciu.
Dobra, rozwalony. Jest pięciu. Mystic tu jest, ale kurde, otoczony przez wszystkich. Ze wszystkimi to ja nie wiem, czy dam sobie radę, ale dobra, tu jest dwóch ich. To można Mystika rozwalić. Oj. Ale żem teraz wyminął. Dobra, nie ten przycisk. Wracaj tu, wracaj tu. Dobra, padł. Wypij tą miksturkę. No ginę zaraz, ginę. No wiedziałem i chuj. Nie, no tak być nie może. Co jest dzisiaj ze mną? Co jest dzisiaj ze mną, że ja drugi raz zginąłem? Nie wyspałem się czy co? Nie kapuję tego po prostu. Wy się teraz pośmiejecie, że grać nie umiem. Grać umiem, tylko dzisiaj coś jest nie tak. Co tu doszło? No? A, to wyłączymy sobie, bo zawadza. I to drugie też, dobra. Dalej, dalej. Naparzaj tam do przodu, naparzaj. O, pójdziemy sobie na ich dowódcę. Od razu. Dobra. Mam nadzieję, że teraz nie zginie, bo to będzie trochę